Zanim odpowiemy sobie na pytanie, zbadamy, czy posiadasz schorzenie szczególne i omówimy krok po kroku instrukcję obsługi, chciałbym się na wstępie zapytać Ciebie. Takie pytanie z yy, serii relacji damsko-męskich. Wyobraź sobie, kobieto, że masz do wyboru dwóch kandydatów, żeby związać się z nimi na całe życie, stanąć na ślubnym kobiercu. Dwóch identycznych mężczyzn jak dwie krople wody. Mądrzy, piękni, przystojni, wykształceni. Z jedną różnicą. Jeden ma posag e, większy, a drugi mniejszy. Jeden ma trzykrotnie większy, a drugi poczwo-, e, czterokrotnie większy. Kogo byś wybrała? I to samo e, pytanie kieruję do mężczyzn, gdyby wybierali partnerkę na całe życie. No ja myślę, że większość z nas wybrałoby partnera e, z większym posagiem. E, Dlaczego warto mieć świadomość, że posiadasz e, schorzenie szczególne? Są takie trzy główne e, przyczyny. Twoja wartość na rynku pracy wzrasta. Jesteś dodatkowo atrakcyjny dla płatników kar na PFRON. Oczywiście kwalifikacje kwalifikacjami, ale ty dodatkowo przynosisz posag. To, że nie jesteś traktowany przy odpisach na PFRON jako jedna osoba niepełnosprawna, czyli dwa tysiące trzysta, tylko jako sześć tysięcy dziewięćset przy umiarkowanym, a dziewięć tysięcy dwieście przy y, y, znacznym. Po drugie, jako rekruter specjalizujący się w zatrudnianiu osób niepełnosprawnych, zauważyłem, że jest coraz większe zainteresowanie firm zatrudnianiem z wielokrotnym odpisem na PFRON. Ostatnio jedna firma poprosiła mnie o wyzerowanie wpłat na PFRON. Mają, płacą pięć tysięcy z delikatnym haczykiem. To ja mówię, słuchajcie, zatrudnijcie tylko jedną osobę z potrójnym odpisem albo z poczwórnym i macie problem z głowy. Cudowny pomysł, bo oni musie, myśleli, że będą musieli wiele zatrudnić osób niepełnosprawnych, żeby wyzerować wpłatę na PFRON. Jeden strzał i problem wpłat na PFRON rozwiązany. Słuchajcie, trzecia sprawa to jest nowy ład, nowe obciążenia dla firm. Szukają oszczędności. W zeszłym roku, dwa tysiące dwudziestym pierwszym, kary na PFRON osiągnęły rekordową ilość, jakby rekordowy poziom, ponad pięć miliardów trzysta złotych.
Powolutku wierzę, że powoli firmy będą dojrzewać do zatrudnienia nas niepełnosprawnych z wielokrotnym odpisem na PFRON i jeszcze jako pracowników zdalnych będziemy sobie siedzieć wygodnie w domach i wszyscy będą szczęśliwi. I teraz sobie omówimy, jak zweryfikować, czy przysługuje na Ciebie wielokrotny odpis na PFRON. Krok po kroku. Pierwsze sito, pierwszy krok to sprawdzasz, czy masz stopień niepełnosprawności umiarkowany czy znaczny. Jeżeli masz wyłącznie stopień niepełnosprawności lekki, możesz nie słuchać dalej tego materiału, albo postarać się, żebyś miał stopień umiarkowany, ale patrząc to, co robi raczej ZUS, który uzdrawia osoby niepełnosprawne, nadzieja jest bardzo nikła. Czy masz stopień umiarkowany lub znaczny? I idziemy dalej. Krok numer dwa. Ustaliliśmy, że mamy stopień umiarkowany lub znaczny i działamy dalej. I teraz sprawdzasz, czy Twoje schorzenie jest zakwalifikowane jako schorzenie szczególne. Schorzenia szczególnego nie mylić ze schorzeniem specjalnym. Ale tak jest, że schorzenia specjalne są schorzeniami szczególnymi, ale już odwrotnie to już jest pewne sito. W tym celu udajesz się na stronę internetową zero na PFRON. Otwierasz zakładkę dla O Z N i tu znajdziesz wszystkie wyszczególnione schorzenia szczególne. Ja część ich, słuchajcie, przeczytam i od razu będę skomentuję kilka rzeczy. Do schorzeń szczególnych zaliczamy. Wymienię tylko te, które najczęściej się spotykam jako rekruter. Po pierwsze, stwardnienie rozsiane, w skrócie S M. Następnie paraplegia, tetraplegia. Ja jestem tetraplegikiem, porażenie czterokończynowe, hemiplegia. I tu słuchajcie, uwaga, pod tą nazwą kryją się osoby również, które mają dziecięce porażenie mózgowe. Czyli jeżeli masz dziecięce porażenie mózgowe, można cię zakwalifikować, jakby pociągnąć pod hemiplegię, czyli masz schorzenie szczególne. Tutaj u góry spójrzcie, omawiałem ten temat w materiale. Znaczne upośledzenia widzenia, ślepotę oraz niedowidzenie. Czyli jeżeli masz literkę O, niedowidzisz lub całkowicie nie widzisz, jesteś zakwalifikowany do schorzenia szczególnego. Głuchota i głuchoniemota. No i tutaj jest troszeczkę inaczej niż z, z niedowidzeniem i z całkowitym widzeniem, bo tutaj dostaniesz papier na schorzenie szczególne od lekarza, o tym będę mówił później, jeżeli jesteś głuchy lub jesteś głuchoniemotą. Jeżeli nie dosłyszysz, takiego papieru nie dostaniesz. Aczkolwiek tylko teoretycznie, spójrzcie na górę, omawiałem ten temat, jak moja koleżanka, mimo że ma niedosłuch, załatwiła sobie papier na, że ma schorzenie szczególne. Epilepsja, epi, oj, bardzo powszechnie dużo przychodzi C V z epilepsją. E na orzeczeniu. Przewlekłe choroby psychiczne. P. Upośledzenie umysłowe. Jeszcze do mnie takie C V nie trafiło. Miastenia i późne powikłania cukrzycy. E, dobra. I tutaj taki jest mały komentarz. Pamiętaj, że możesz nie mieć wymienionego, e, twoje schorzenie może nie być wymienione, nie znajdować się na tej liście, a ty możesz posiadać to schorzenie. No na przykład, czy jest wymienione stwardnienie zanikowe boczne lub rdzeniowy zanik mięśni? Nie ma, a jest to schorzenie szczególnych. Z moich obserwacji wynika to, że jeżeli jesteś na wózku, to w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach jesteś poza-, posiadaczem schorzenia szczególnego. Słuchaj, jak jakieś masz wątpliwości czy zapytania, dzwoń do mnie i ja ci doradzę, zweryfikujemy, pogadamy, powiem, podpowiem ci, jak sprawę rozegrać. Najważniejsze, żebyś miał posag w ręku, jak będziesz szedł do pracodawcy. I przechodzimy do punktu trzeciego, robimy następny krok. No i przechodzimy do punktu ostatniego, czyli jak udokumentować posiadanie schorzenie szczególne. Czy każdy musi iść do lekarza specjalisty, aby podpisał zaświadczenie? No nie każdy, jest taka uprzywilejowana grupa, yy, która tego robić nie musi. A to szczęściarze.
Po pierwsze, ci, którzy mają na orzeczeniu symbol, symbol zero jeden U, czyli upośledzenie umysłowe. Symbol zero cztery O, niedowidzenie lub yy, całkowite niewidzenie. Oraz zero sześć E, epi-, epilepsja. Nie jest Ci potrzebne zaświadczenie od lekarza specjalisty, tylko orzeczenie. I to jeszcze taka mała uwaga, jeżeli masz literkę P, niektórzy mówią, że zaświadczenia od lekarza nie trzeba. Nie. Nie. Musisz mieć od lekarza psychiatry zaświadczenie, że posiadasz schorzenie szczególne, bo przyjdzie kontrola z PFRON-u i może być ząg. Niektórzy mówią, że jak masz tam udowodnione, że jest to schorzenie, jak to się mówi, na stałe czy coś, jakieś... Nie wiem. Ja, ja bez zaświadczenia o schorzeniu szczególnym nie przyjmę takiego C V, bo nie chcę mojego klien-, potencjalnego klienta problemów. No co mają poz-, zrobić pozostali niepełnosprawni? Idą ma-, na moją stronę internetową zero na PFRON, wchodzą w zakładkę do pobrania i drukują formularz zaświadczenia wraz z załącznikami. Dlaczego załącznikami? Bo jak dasz to lekarzowi, to po prostu samo byś dał zaświadczenie, to on by nie wiedział, o co chodzi. A tak to sobie prze-, przeczyta rozporządzenie i ma, y, wszystko podane na talerzu. Y, kto podpisuje to zaświadczenie? Lekarz specjalista. Y, ale nie może to być lekarz specjalista medycyny rodzinnej. Nie idziesz do lekarza rodzinnego, bo takie zaświadczenie nie jest ważne, aczkolwiek niektórzy mówią, że jest ważne, ale dla mnie jako rekrutera nie jest ważne. Nie ma co ryzykować. Może być podważona moc tego zaświadczenia. Możecie to załatwić w przychodni lub prywatnie. Pamiętajcie, takie zaświadczenie jest ważne bezterminowo. Zauważcie, że na zaświadczeniu nie ma wymienionej nazwy schorzenia szczególnego. Niektóre agencje rekrutacyjne, takie jak Oppon, Verbeo, wymieniają i każą lekarzowi podkreślić. I nie jest to zgodne z prawem. To jest pogwałcenie RODO i, i tak się nie powinno robić. Jest tylko stwierdzenie, jakie macie schorzenie szczególne i basta, i koniec. Następna sprawa. Na wszelki wypadek możecie sobie załatwić, aby podpisał dwa takie zaświadczenia. Bo słuchajcie, jeden pracodawca może wziąć oryginał, nie odda wam i co? Ja jak pracowałem jeszcze, no to wziął sobie kopię.
Słuchajcie, mieć w kieszeni dwa, dwa zaświadczenia oryginalne, od przybytku głowa nie boli. Następna sprawa. Jesz, słuchajcie, nie, nie czekaj na wyrabienie tego zaświadczenia do ostatniej chwili. Ważne, żeby było, czekało już w szufladzie. Żebyś, żeby było gotowe do strzału, że tak powiem. Ja na przykład jak robię rekrutację, bardzo często mi się zdarza, że warunkiem zatrudnienia osoby niepełnosprawnej jest posiadanie schorzenia szczególnego. Jeżeli, yy, a i pamiętaj, jeżeli przesyłasz C V, nie przesyłaj mi swojego zaświadczenia o schorzeniu szczególnym, po prostu mi je napisz. Również nie chcę twoich orzeczeń. Nie są to sprawy intymne, mi tylko twoje C V wystarczy. No i prosi mnie o taką osobę, no to ja się pytam, czy masz zaświadczenie o schorzeniu szczególnym. No a ty dopiero musisz załatwiać, et cetera. No w wielu przypadkach nie ma problemu, ale dla mnie jest komfort, jaki już masz gotowe, gotowe i czeka, i czeka na mnie. Słuchajcie, piszecie do mnie często na messengerach, żeby odpisać na jakieś sprawy. Ja często mówię, zadzwoń, podaję numer telefonu. Słuchajcie, jak mam, jestem tetraplegikiem, mam uszkodzone dłonie i wolę kontakt telefoniczny. Zresztą więcej się powie, więcej wyjaśnicie spraw. Ja mogę więcej was, że tak powiem, jak to zbadać, podpytać i wam doradzić. Nie krępujcie się, dzwońcie do mnie. Kilka minut rozmowy i wiecie, na czym stoicie. Dziękuję za uwagę i do następnego. Radom pozdrawia. Na początku nie powiedziałem, jaka jest data, ale materiał nagrywam dwudziestego ósmego stycznia dwa tysiące drugiego roku.